Siemanko, z tej strony Antek, a dzisiaj zagramy w Minecrafta. Stworzymy sobie nową, y, jednoosobową rozgrywkę w trybie hardcore i zobaczymy, jak długo uda nam się przetrwać. I powiem wam, nigdy jeszcze tego nie robiłem na hardkorze. Może tam kiedyś, kupę lat temu, to y, jeszcze nie ogarniałem tej gry, zginąłem bardzo szybko i stwierdziłem, że nie, to jest bez sensu. Także podejmujemy taki challenge, aby przetrwać jak najdłużej. Piszemy Antek, ty, świat, tryb, hardcore. Yy, co tam, chyba nic nie zmieniamy. Stwórz nowy świat. Yy, gramy na wersji jeden osiemnaście dwa. Z tego względu, że no mamy tam serwer jakiś już na tym, jak to się nazywa, na tej wersji i po prostu będę tutaj kontynuował jak na razie. Ok. Jesteśmy. Dobra. Chciałbym, żebyśmy mieli chatę blisko, wiecie, e, żeby było kilka biomów obok siebie. Generalnie ja grając dawno, dawno temu w Minecrafta, pamiętam, że wiecie, był biom tylko dżungla, pustynia i nie wiem, góry, a przez ostatnie lata to się tak rozwinęło. Dobra, musimy zdobyć na początek troszkę drewna. Podstawa podstaw. To najważniejszy materiał w sumie w Minecrafcie. Dobra, szybko sobie coś tam wybudujemy. Cyk, cyk, cyk. Stół. Dobra, na szybciocha. Ciach. Dawaj, kilka patyków. I teraz tak, kilof, siekierkę. I dobra, to na razie nam powinno starczyć. To zabierzemy ze sobą i będziemy szukać jakiegoś odpowiedniego miejsca dla nas. Przy okazji sobie kilka świnek utłuczemy w celu... O! Co jest? Zdobycia jedzenia. Hono tu. Ten biom, co tu jesteśmy, nie wiem, czy to są bagna, czy nie. Jeśli tak, to nie chciałbym się stąd oddalać z tego względu, że... Yy, co to było? Aha, sadzonki. Że, że, że od kule, od tych takich skaczących, tych zielonych, od slime'ów nam się przydadzą. Dobra. Przepłyńmy tutaj na tą drugą stronę.
No dawaj, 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 dawaj. Hop. Okej. Okay. O, mamy owce. Od razu. Za... O matko, i to ile? Dobra, my potrzebujemy trzy w celu zrobienia sobie łóżka. Będziemy się na początek przynajmniej starali unikać tej nocy. No bo jednak gramy na trybie hardcore. Więc <laughs> byłoby słabo, gdybyśmy zginęli już pierwszego dnia. Dobra, może to łóżko sobie już teraz zbudujemy. Pamiętajcie, że aby stworzyć łóżko, potrzebujemy wełnę w tym samym kolorze. Aha, nasz ten. Cyk. Okej, zniszczony portal. Ale nam się udało, nie? Ale mamy szczęście. A, no dobra. Mamy szczęście, ale myślałem, że lód będzie y, nieco lepszy. To sobie weźmiemy ze sobą. Czy tutaj mamy coś, co moglibyśmy y, zabrać? No tak średnio. Ajajaj. Ale to miejsce, kurczę, mm, ono nam się może przydać. Jakie mamy kordy tutaj? Dobra. Postaramy się to zapamiętać. No wiecie, jakbyśmy... Boże, jakaś pusta, jakaś jaskinia podwodna. Jakbyśmy potrzebowali portalu, to na pewno tutaj wrócimy. Yy, jeśli chodzi o Minecrafta, jestem takim graczem, yy, nie wiem, dosyć yy, zachowawczym. Yy, no ja na początek staram się właśnie wybudować schronienie, yy, stać się samowystarczalnym, a dopiero później jakby zaczynam tak bardziej, wiecie, eksplorować. Dobra, tam się zaczyna kolejny biom i myślę, że to będzie dobre miejsce na nasz, nie wiem, obóz. Podobno w tym biomie ta sawanna mm, często pojawiają się tam wioski tych villagerów, więc tam się udamy. Nie wiem, czemu ja to chcę obiec w sumie, no ale dobra. Ja wam to tutaj przewinę, żebyście yy, nie musieli... Co tam jest w powietrzu? Dobra, ja się udaję do tamtego biomu i wam to przewinę troszeczkę, żeby po prostu ten odcinek nie trwał nie wiadomo ile. I za chwilkę wrócę do was.
Aha, my nie mamy... O nie, potrzebujemy ten. Jedzenie. Możemy jeść surowe? O, możemy, ale to daje bardzo mało. Ja pierniczę. Jest tu kamień? Jest. Wow, oszalałem. Super, mamy od razu... Mamy od razu tutaj węgiel. Bardzo dobrze. I myślę, że przy okazji już tutaj sobie chyba zostaniemy na jedną nockę, aby przetrwać tą pierwszą noc. Dobra. Teraz tak, crafting. Piec. Tak. Eee, co do jedzenia, czego mamy najwięcej? To. Czym tu zapalimy? Dobra, na razie niech pójdą tam patyki. A my sobie tutaj wykopiemy troszkę węgla. O matko, słabo to idzie. Zrobimy sobie normalny kilof, ten drewniany, pozbędziemy się go po prostu. Tak. Ok, sporo tego węgla, spoko. Będziemy mieli na pochodnie. Duży plus, duży plus. Zrobimy sobie od razu tutaj kilka. Ciach, ciach, ciach. O, jedwabny dotyk. Yy... Okej, ten dzień się jeszcze nie kończy, więc póki tam nam się jedzonko robi, może zetnijmy sobie akację. Muszę zrobić patyki nowe, no i kamienną siekierę, no nie będziemy chodzić z drewnianymi. Jest to bez sensu. Dobra. Nie wiem, mi to drzewo akacjowe się tak podoba. Tak. No i zrobimy sobie dwie siekierki, jeszcze jeden kilof i będziemy mieli. Ok. Dobra, skopmy to wszystko. To nam się przyda. Wow, ale jak nam się trafiło. Ile węgla. Super.
I mamy kolejny węgiel. Dobrze, bardzo dobrze. Dobra, pierwsza noc. Idziemy spać. Okej, przetrwaliśmy pierwszy dzień. <laughs> Myślę, że jest całkiem dobrze. Zaczekamy, aż nasze jedzonko się tutaj usmaży. Rzucimy okiem, czy tutaj... O, zombie. Yy, pozbędziemy się drewnianych rzeczy. Tak. W sumie mogłem ich użyć do przetopienia. Nic tu nie widzę ciekawego. Dobra, zetnijmy sobie to drzewo. Jeszcze. Warto by znaleźć wioskę ludzi z tego względu, że jest tam bardzo dużo mm, pszenicy? Pszenicy. Będziemy jej używać do... No, można jej użyć do... Jak to się nazywa? Do zrobienia chleba, ale my wykorzystamy ją do rozmnażania zwierząt w celu zdobywania levela, skór, no i także pożywienia, bo będziemy te krówki tam, wiecie, że tak powiem, skurować. O, kurczaki, są i krowy. Fajnie. Skoro wiemy, że tutaj mamy krówki, a tu się nam łączą biomy. O! O, trzcina. Kurczę, myślę, że to mogłoby być dobre miejsce na, na naszą chatkę.
Ale jeszcze sprawdzimy mapę. Jakie tu są kordy? Dobra. Przebiegnijmy się kawałek w tą stronę. Rzućmy okiem, co tu jest za tymi pagórkami. Bo może akurat gdzieś pojawi się tutaj wioska. Byłoby bardzo, bardzo fajnie. Na pewno by nam to ułatwiło troszkę rozgrywkę. Może zdobylibyśmy troszkę żelaza na wiaderko, które... No wiadro jest potrzebne. Czy to, żeby zebrać właśnie wodę, czy lawę. Ma to swoje zastosowania. Okej. Nasze poszukiwania wciąż trwają. Wioski nie widać. Chociaż... Może tam coś jest. Zbierzemy tą trzcinę, bo będziemy ją później sadzić. Przyda nam się ona do robienia książek. A jak się tego nie zrobi na początku, to później... No, jest to bardzo czasochłonne. Dobra, jakieś jedzenie byśmy zdobyli. Dobra. Wybacz, ale musimy mieć co jeść. Okej, gdzie ja to widziałem? Okej, tutaj mamy te krowy. Je będziemy chcieli na pewno rozmnożyć, z tym, że do tego właśnie potrzebujemy tą pszenicę. No to jest naprawdę fajne miejsce. Tyle biomów obok siebie. No i gdzie ja to widziałem? Żółwie! Dobra, przebiegnijmy się po tej pustyni.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym tutaj tak biegał i szukał tej wioski na siłę. Nie wiem właśnie, czy nie lepiej byłoby osiedlić się tam, troszkę przeorganizować, pozdobywać co nieco i dopiero wtedy, powiedzmy, szukać tej wioski, która gdzieś na pewno jest. No nie wiem, nigdzie jej nie widać. To jest najgorsze. Ale to by nam bardzo, bardzo pomogło, gdybyśmy znaleźli tą wioskę. Dobra, będziemy potrzebowali trochę nasion. O! Tutaj mamy jakąś jaskinię. Na pewno się tutaj... Wow, dobra. Okej. Postawmy sobie tutaj taki, powiedzmy, ala znacznik, że będziemy chcieli tutaj przyjść. Coś takiego. No, nie wygląda to naturalnie, więc myślę, że jeśli będziemy tędy przebiegać, to zorientujemy się, o co chodzi. Jest tu kilka krów. Owce również. Wioski jak nie widać, tak nie ma. A więc idziemy sobie w kieruneczku wody. Zasadzimy tam troszkę tej, no, pszenicy. A, najpierw y, crafting. Cyk. O. Kamienna motyka.
Aha, ta owca nam tutaj po tej naszej uprawie skacze. Nie za fajnie. Dobra, szybko, szybko, bo się noc robi. Zasadźmy to. Dobra, panie, dziękujemy za pomoc. Sio, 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 sio. A, tutaj chyba już nie można zasadzić. Sio, sio, sio. Dobra, szybko chowamy się. Go, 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 go. Kolejna noc w ziemiance. Okej. Przetrwaliśmy kolejną noc. Witamy dzień trzeci. Jak tam nasze uprawy? No tak sobie. Może podeszlibyśmy do tej jaskini, ale w tym czasie... O matko, okej, niech będzie. Byśmy troszkę jedzonka sobie naszykowali nowego. Dobra. Lecimy. O! Owca. Naszykujmy sobie wszystko. Jakieś jedzenie. O, dobra. Oho. Tam już widzimy nieprzyjaciół. Nie wiem, czy będą mieli oni... Oj! Czy będą mieli zasięg. Dobra. Creeper. Pięknie. Jeden przeciwnik mniej i mamy proch. Po uderzeniu trzeba się odsuwać, ponieważ on się... On za chwilę wybucha. Rozświetlmy tutaj wszystko. No... Tam jest tylko... Jak to się nazywa? Wow! <gasps> Patrzcie, jakie mamy szczęście w ogóle. Co jest? Wow! Okej. Mamy siodło! Wow, super. Ale w ogóle jak nam się... Jaki fart! Skopaliśmy jedną kratkę I znaleźliśmy spawner z, ze skrzynią, w której mamy żelazo, na którym nam tak zależało. Fajnie. Dobra. Mamy cztery żelaza. Fajnie, fajnie, fajnie. Ale przydałoby się jeszcze. Przydałby się węgiel. Może zejdziemy tutaj niżej. Tak, będziemy mieli jak wrócić później? Chyba tak. Czy tu nie ma żadnych mobów, żeby nas zaraz jakiś creeper z zaskoczenia nie wziął? Jest. Tylko jedno. Nie, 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 nie. Uciekaj stąd. Sio. Idź, idź. Kysz. Idź. Lapis tam jest na dole. Jedna rudka. To jest niemożliwe. No faktycznie. No nic. Nie, jest kolejna. To złoto. Dobra. Tu będziemy musieli wrócić, mając żelazny kilof. O, tutaj jeszcze mamy troszkę węgla. Nie znaleźliśmy szybko wioski, więc w miejscu, w którym jesteśmy teraz, myślę, że zostaniemy troszkę dłużej, więc możemy tam pobiec i zrobić na szybko jakiś taki prowizoryczny domek. Osadzimy się tam, zaklimatyzujemy i po prostu za jakiś czas, o ile dożyjemy, yy, będziemy dalej eksplorować mapę i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Dobra, węgiel jakiś tam zebrany. Znajdźmy drogę powrotną. Ja to gdzieś tutaj wskakiwałem. Kurczę. Nie wiem. A co? W sumie żwir. Nie, dobra, po żwir jeszcze przyjdziemy. Na spokojnie. Tutaj by... Aha, tędy przyszliśmy chyba, tak? Od tej strony? Tak. Łopatku. Hop, hop, hop.
Dobra, mamy tutaj kawałek płaskiego terenu. Myślę, że będzie to miejsce dobre. Nasze uprawy jakoś tam sobie powoli rosną. Dobra, zbierzemy jeszcze troszkę nasion, bo będziemy... Aha, no tak, no nie mamy gdzie tego składować w ogóle. Ha. <laughs> Dobra, to jajko też tutaj wyrzucimy. Yy, he, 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 he. Zrobimy sobie skrzynię. Aha, nie mamy gdzie. Dobra. Teraz tak, to czego na ten moment tak bardzo nie potrzebujemy. Pozbędziemy się tego. Dużo mamy tego węgla, ok. To... O, mamy jeszcze jedną skrzynkę, ok. Pozbieramy te nasionka. Ciach, ciach, ciach. I teraz na szybko jakaś chatka, żebyśmy coś w tym odcinku jednak stworzyli, prawda? To będzie tak. Ciach, ciach, ciach. Ciach. O, ale tu drzewo szybko idzie. Damy kolejne jedzenie do przetopienia i do przetopienia. I podobno w wędzarce się robi szybciej jedzenie. Uuu. Będę musiał to sprawdzić. O nie, brakło nam drzewa na dach. Szybko do spania. Okej, przetrwaliśmy kolejny dzień. No słuchajcie, nie udało nam się zrobić zbyt wiele. Mm, po prostu dostaliśmy słabego respa. Tak myślę. Ale wszystko w swoim czasie, na spokojnie. Tutaj sobie ogarniemy życie.
O nie! Matko. O, żwir. Spoczko. Mamy prawie że wszystko pod domem. Szkoda tylko, że ta wioska nam się nie trafiła, no. Nie. No i dobra, tak się prezentuje nasza chatka. W kolejnych odcinkach będziemy kontynuować tą przygodę, a przypominam, gramy na hardkorze. Tak więc zapowiada się ciekawie. Eksploracje jaskiń, zabijanie mobów, zdobywanie świetnych itemów. To wszystko przed nami. A teraz ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba i dajcie znać w komentarzach, jakie serie jeszcze chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Dzięki za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.